Pustynia nigdy nie zapomina i nigdy nie przebacza. Gdy słońce spali ziemię, dusze ludzi również wysychają razem z nią. Beznadziejna kraina, którą niegdyś nazywano Prosperity, stała się teraz jedynie przezwiskiem drwiny. Susza trwała już piąty rok, gdy przybyła do miasta. Nikt nie wiedział, skąd przyszła, ale wszyscy widzieli, co ze sobą przyniosła. Życie. Taką kobietę, która potrafiła sprawić, by ziemia zakwitła, jednocześnie ożywiając wysuszone serce mężczyzny. To nie jest bajka o cudach. To historia o przetrwaniu, o odkupieniu i o tym, że czasami z najtwardszej ziemi wyrastają najwytrwalsze kwiaty. Ulice miasta pustką dzwoniły w południowym słońcu. Mieszkańcy skrywający się za zakurzonymi oknami dawno już porzucili nadzieję. Każdego ranka coraz mniej studni dawało wodę, zwierzęta gospodarskie umierały jeden za drugim, a usta dzieci pękały z pragnienia. Pastor w niedzielę nie modlił się już o deszcz, tylko prosił o szybki i miłosierny koniec dla całego osiedla. Szeryf Tom McTomney siedział w swoim biurze. Na biurku ostatnia szklanka wody, na jaką pozwolił sobie dzisiaj. Miał pięćdziesiąt dwa lata, ale w jego oczach mieszkało zmęczenie stuleci. Nie wierzył już w nic. Żona zmarła trzy lata temu na gruźlicę, syn poszedł na wschód próbować szczęścia. Przez okno obserwował główną ulicę, gdzie kurz tańczył na wietrze. Wieś była niegdyś zielonym miastem, pełnym życia i śmiechu. Teraz była poczekalnią śmierci. Na horyzoncie pojawiła się postać. Najpierw wydawała się tylko mirażem, gdy powoli zbliżała się do miasta. To była kobieta, na wozie. Nie spieszyła się, konie ciągnęły pojazd spokojnym tempem. McTomney wstał, żeby lepiej widzieć. Kobieta podróżowała sama, co było rzadkością w tej okolicy, szczególnie w przypadku takiej kobiety. Wóz zatrzymał się przed ratuszem. Kobieta zsiadła i rozejrzała się. Wyglądała na czterdziestkę, ale trudno było stwierdzić. Jej skóra była opaloną, ale nie tak wysuszoną jak miejscowych. Oczy miała żywo-zielone, jak wiosna, której nikt nie widział już od lat. Ubiór miała prosty, ale czysty. Na wozie były rośliny, nasiona, narzędzia. Nazywała się Marta Rainsworth. Była botanikiem ze wschodu, który studiował pustynię. Przynajmniej tak powiedziała burmistrzowi, gdy ten ją wypytywał. Rzeczywistość była znacznie bardziej złożona niż to, co ujawniła. Marta nosiła w sobie tajemnicę, tak głęboko jak podziemne żyły wodne, których szukała. McTomney obserwował, jak kobieta zakwaterowała się w jedynej gospodzie miasta. Coś niepokoiło szeryfa w związku z przybyszką. Może jej pewność siebie, albo jej nadzieja. Obie były niebezpiecznymi cechami w umierającym mieście. Przed przybyciem Marty miasto powoli poddawało się swojemu losowi.
Ostatni pociąg kolejowy jeździł tędy sześć miesięcy temu. Od tego czasu tory zasypał piasek. Półki sklepowe stawały się coraz bardziej puste. Szkoła zamknęła się po tym, jak nauczycielka też się wyprowadziła. Większość ludzi została tylko dlatego, że nie mieli dokąd pójść lub dlatego, że byli zbyt uparci, by porzucić swój dom. Szeryf wstał o świcie tego dnia, gdy Marta przybyła. Słupek rtęci w termometrze już o szóstej rano wspinał się w niebo. Gospodarz Samuel Wilson zapukał do jego biura. Widział przybywającego obcego. McTomney skinął głową i obiecał, że sprawdzi. Nie spieszył się. Obcy byli rzadcy w Prosperity, ale przeważnie to byli tylko przechodnie, którzy po jednym dniu szli dalej, gdy zorientowali się, że nie ma tu czego szukać. Gospoda Wilsona była ostatnim działającym przedsięwzięciem biznesowym w mieście. Gospodarz wytrwale trzymał się tego, żeby pozostać otwarty nawet wtedy, gdy już ledwie miał gości. Mężczyzna przeprowadził się tutaj podczas budowy linii kolejowej i myślał, że dobre czasy jeszcze mogą wrócić. Gospoda była ostatnim miejscem społecznym miasta, gdzie ludzie czasami się zbierali, żeby dzielić się nawzajem swoimi troskami i resztką nadziei. Po przybyciu Marty gospoda ponownie wypełniła się życiem. Obecność obcej kobiety rozbudziła ciekawość ludzi. Wszyscy chcieli ją zobaczyć, porozmawiać z nią, dowiedzieć się, dlaczego przyszła tutaj, gdzie już nic nie zostało. Marta następnego dnia rano zabrała się do pracy. Na skraju miasta wynajęła kawałek wyschniętej ziemi, której nikt już nie chciał uprawiać. Ludzie się z niej śmiali. Szalona kobieta ze wschodu, która myśli, że może pokonać pustynię. McTomney się nie śmiał. Widział w oczach kobiety determinację, wiedzę i coś, co już dawno zniknęło z jego własnych. Szeryf nie zawsze był tak gorzkim człowiekiem. Niegdyś wierzył w sprawiedliwość, w prawo, w porządek. Wierzył w to, że złe czyny poniosą karę, a dobre nagrodę. Potem przyszła susza. Musiał patrzeć, jak dobrzy ludzie cierpią i umierają, podczas gdy bezwzględni kwitnęli. Widział, jak społeczność, którą przysiągł chronić, powoli się rozpada. A najgorsze było to, że nic nie mógł z tym zrobić. Gdy pierwszy raz zobaczył miasto, Prosperity było obiecującym osiedlem. Linia kolejowa go osiągnęła, przybywali nowi osadnicy, ziemie rolne były żyzne. W mieście była mała szkoła, kościół, gabinet lekarski i wszystko, co było potrzebne kwitnącej społeczności. Sara, jego żona, lubiła tu mieszkać. Zawsze mówiła, że to miejsce zostało stworzone do wychowywania w nim dzieci. Ale potem nie przyszły dzieci, tylko susza.
McTomney często myślał o pierwszych znakach, źródło, które wyschło, studnia, która dawała coraz mniej wody, pęknięcia w ziemi, które stawały się coraz głębsze, drzewa, które zgubiły liście już wiosną. Ludzie na początku się nie martwili, przecież wcześniej też były suche okresy i zawsze mijały. Ale to nie mijało. I jak ubyło wody, tak ubyło nadziei. Marta pracowała ze szczególnymi narzędziami. Wbijała metalowe pręty w ziemię w różnych punktach, prowadziła pomiary, sporządzała notatki. Wieczorami studiowała gwiazdy i dalej sporządzała notatki. Miejscowi z ciekawością obserwowali, ale trzymali dystans. Nadzieja to niebezpieczna rzecz, bolesna, gdy się rozbije. Pewnego ranka McTomney postanowił ją odwiedzić. Nie oficjalnie, tylko jako człowiek. Kobieta właśnie badała ziemię, gdy przybył. Poranne słońce oświetliło jej postać złotym światłem, gdy schyliła się nad ziemią, jakby odczytywała z niej jakąś ważną wiadomość. Marta nie była zdziwiona wizytą szeryfa, jakby na nią czekała. Otrzepała ręce i wyprostowała się. Zaproponowała, żeby zobaczył, nad czym pracuje. McTomney najpierw się wahał, ale w końcu ustąpił swojej ciekawości. Kobieta wyjaśniła, że pod pustynią kryje się woda. Nie głęboko, tylko w takich miejscach, których ludzie nie znają. Rośliny wiedzą, gdzie jest woda, trzeba tylko na nie uważać. A Marta uważała. Pokazała różne pustynne rośliny, które zebrała i wyjaśniła, jak wskazują obecność wody. McTomney dowiedział się, że Marta to nie tylko botanik, ale też geolog. Uniwersytet wysłał ją tutaj studiować proces pustynnienia. Ale ona chciała więcej niż tylko obserwować zniszczenie. Chciała to odwrócić. Szeryf w zamyśleniu słuchał. Nie było łatwo przetworzyć to, co usłyszał. Żyli tu latami, desperacko szukając wody. A teraz ta kobieta twierdzi, że cały czas była tu pod ich stopami? Marta jakby czytała w jego myślach. Wyjaśniła, że to nie jest proste do znalezienia. Do życia na pustyni potrzebna jest specjalna wiedza, którą mieszkańcy stracili, gdy zaczęli ufać wygodzie nowoczesnego świata. Kolej, maszyny, telegraf wmówiły im, że ujarzmiły naturę. Ale natura tylko czekała, a teraz odebrała to, co jej. Marta uczyła się od plemion Indian z wschodniej Kalifornii. Spędziła z nimi lata, nauczyła się ich metod, jak żyli na pustyni przez stulecia. Wiedziała, jak czytać ze znaków ziemi, jak śledzić drogę wody pod powierzchnią.
Ta wiedza, którą nowoczesna nauka długo lekceważyła, teraz stała się życiowo ważna. McTomney wątpił, ale nie mógł nie zauważyć małych zielonych pędów, które już pojawiły się na ziemi Marthy. Kobieta je podlewała, oszczędnie, ceniąc każdą kroplę. Powiedziała, że to tylko początek. Mieszkańcy miasta wkrótce zauważyli zmianę. Ziemia Marty zaczęła się zazieleniać. Nie bujnie, nie rozrzutnie, ale zdecydowanie żyła. Ludzie zaczęli szeptać. Jedni nazywali ją czarownicą, inni aniołem. McTomney nie wiedział, co myśleć, ale coś się w nim poruszyło, czego już dawno nie czuł. Ciekawość, zainteresowanie, może nadzieję. Burmistrz Henry Douglas się martwił. Nadzieja to niebezpieczna rzecz w umierającym mieście. Ludzie zaczynają wierzyć, a potem się rozczarowują. A rozczarowani ludzie mają skłonność do szukania kozła ofiarnego. Ostrzegł McTomneya, żeby miał oko na obcą kobietę. Szeryf skinął głową, ale wiedział, że strach burmistrza nie był o miasto, ale o jego własną władzę, która w ostatnich latach tylko rosła, gdy ludzie stawali się coraz bardziej zdesperowani. Douglas zbudował swoje imperium w ratuszu. Stamtąd kierował pozostałymi zapasami, decydował o tym, kto ile wody dostaje, kto może otrzymać pomoc z pozostałych pieniędzy. Przez lata powoli zagarnął władzę, wykorzystując desperację ludzi. McTomney o tym wiedział, ale nie interweniował. Nie miał siły walczyć, szczególnie gdy burmistrz był jedynym, który jeszcze coś robił dla miasta, nawet jeśli z samolubnych powodów. Praca Marty nie ograniczała się do jej własnej ziemi. Wędrowała po okolicy, zbierała rośliny, pobierała próbki gleby. Pewnego dnia McTomney zauważył, że chodzi po cmentarzu. Spacerowała między grobami, jakby szukała towarzystwa. Szeryf za nią poszedł i zapytał, co robi. Marta powiedziała, że na cmentarzu ziemia jest inna. Zmarli ją odżywiają, a rośliny rosną na niej inaczej. Wiele można się nauczyć z roślinności cmentarza. McTomney opowiedział jej o żonie. Sara była piękną kobietą, pełną życia. Gruźlica powoli ją niszczyła, jak susza miasto. Marta uważnie słuchała, nie przerywała, nie mówiła frazesów o stracie. Tylko słuchała, a to było więcej niż to, co ktokolwiek zrobił w ciągu ostatnich trzech lat. Sara była lekarzem miasta, jedynym na wiele mil. Nawet na łożu choroby próbowała pomagać ludziom, dawać rady, leczyć. Gdy już nie mogła wstać, chorzy przychodzili do niej. Siedzieli przy jej łóżku, trzymali ją za rękę, słuchali jej rad. McTomney często zazdrościł żonie tego, jak potrafiła pomagać ludziom. On umiał tylko utrzymać prawo, ale to nie leczyło cierpienia.
Wiedza Marty nie ograniczała się tylko do roślin. Znała pustynne zwierzęta, wiatry, chmury. I znała też ludzi. Widziała strach, desperację w ich oczach i widziała też możliwość. Pewnego wieczoru zaprosiła McTomneya na kolację. Szeryf był zaskoczony, ale przyjął zaproszenie. Marta przygotowała proste jedzenie, ale takie, którego szeryf nie jadł już od lat. Świeże warzywa. Smaki obudziły jego wspomnienia o życiu, które już prawie zapomniał. Podczas ich rozmowy McTomney opowiadał o mieście, jakie było kiedyś i jak zaczęła się susza. Marta uważnie słuchała, sporządzała notatki. Potem opowiedziała swoją teorię. Rzeka, która niegdyś zasilała miasto, nie zniknęła, tylko zmieniła kierunek pod ziemią. A ona wie, jak ją sprowadzić z powrotem. Jeśli uda im się odnaleźć podziemny nurt wodny i wykopać studnię w odpowiednim miejscu, miasto może znów ożyć. Ale do tego potrzebna jest pomoc całej społeczności i wiara w coś, w co miasto już dawno nie wierzyło. McTomney walczył ze swoimi wątpliwościami. Zbyt często się już rozczarował, zobaczył zbyt wiele nadziei umierających. Ale w oczach Marty było coś, co nie pozwoliło mu się po prostu odwrócić. Po kolacji spacerowali po mieście. Nocna pustynia miała szczególne piękno. Gwiazdy świeciły jak nigdzie indziej. Marta pokazała McTomneyu konstelacje i wyjaśniła, jak Indianie używali ich do orientacji i przewidywania pogody. Szeryf był zaskoczony, ile rzeczy nie wiedział o niebie, które przecież widział każdej nocy. W następnych dniach szeryf obserwował, jak Marta pracuje. Kobieta systematycznie mapowała okolice i sadziła coraz więcej roślin. Eksperymentowała. Niektóre zginęły, ale wiele przeżyło. A gdzie było życie, tam też musiała być woda. McTomney w końcu postanowił jej pomóc. Najpierw tylko sam, w tajemnicy. Pomagał nosić narzędzia, kopać próbne doły. Potem powoli dołączyli inni. Najpierw tylko ciekawość ich napędzała, potem coś innego. Marta zajmowała się nie tylko ziemią. Wieczorami opowiadała historię w gospodzie. Historia o dalekich krainach, gdzie pustynie zakwitały po deszczu. Gdzie z wyschniętej ziemi wybuchało życie, silniejsze i bardziej wytrwałe niż kiedykolwiek. Ludzie słuchali i zaczynali przypominać sobie także własne historie. Gospoda, która przez miesiące była pusta, teraz wypełniła się życiem. Ludzie rozmawiali, sprzeczali się, marzyli. McTomney widział, jak społeczność, którą uważał za straconą, powoli odżywa. I wiedział, że to dzieło Marty. Wilson, gospodarz, kwitł w tej nowej atmosferze.
Jego kuchnia, która długo gotowała tylko najpotrzebniejsze rzeczy, teraz znów przygotowywała prawdziwe posiłki. Marta nauczyła go, jak używać pustynnych roślin do gotowania, jak uczynić jedzenie smakowitszym przy małej ilości wody. Ludzie znów znajdowali radość w jedzeniu, nawet jeśli w skromnych porcjach. Burmistrz nie cieszył się ze zmiany. Zbyt długo był jedyną nadzieją miasta, jedynym źródłem władzy. Teraz ludzie zwrócili się gdzie indziej, ku obcej, która może nawet nie potrafi dotrzymać obietnicy. Douglas zaczął grozić Marcie, że wyrzuci ją z miasta. McTomney interweniował. Przypomniał burmistrzowi, że prawo nadal istnieje, nawet w umierającym Prosperity, a on, jako szeryf, przysiągł bronić prawa. Jeśli burmistrz spróbuje wypędzić Martę bez powodu, to będzie musiał stawić czoła konsekwencjom. Douglas wściekł się, ale się wycofał. Na razie. McTomney wiedział, że to nie koniec, tylko początek. Burmistrz nie porzuci łatwo swojej władzy. Praca Marty tymczasem trwała. Kopali coraz więcej prób, przeprowadzali coraz więcej pomiarów i coraz więcej roślin kwitło na wyschniętej ziemi. Ludzie zaczęli wierzyć, a wiara może być niebezpieczna rzeczą, szczególnie dla tych, którzy żywią się strachem. Pewnego wieczoru, gdy Marta i McTomney omawiali swoje wyniki, ktoś włamał się do kwatery kobiety. Jej notatki, mapy zniknęły. Wiedzieli, kto za tym stoi, ale nie mieli dowodów. Marta nie popadła w rozpacz. Prawdziwa wiedza, powiedziała, nie jest na papierze. Jest tu w mojej głowie i w ziemi, której dotykam. W ciągu nocy Marta i McTomney przerysowali mapy, jeszcze bardziej szczegółowo niż wcześniej. Szeryf był zaskoczony, jak dobrze kobieta pamiętała każdą daną, każde spostrzeżenie. Do świtu byli gotowi kontynuować pracę, jakby nic się nie stało. Szeryf zauważył, że Marta to więcej niż pokazuje. Jej wiedza jest głębsza, cele bardziej złożone. Gdy zapytał, Marta powiedziała prawdę. Nie przyszła tylko studiować pustyni, też uciekała. Ze wschodu przed mężczyzną, który chciał ją posiadać i jej wiedzę, bogatym ziemianinem, który myślał, że za pieniądze może kupić wszystko. Marta wybrała raczej pustynię niż złotą klatkę. McTomney zrozumiał jej wybór. On też wybrał kiedyś wolność, gdy został szeryfem, zamiast podążyć śladami ojca i zostać kupcem na wschodzie. Wolność rzadko była wygodna, ale zawsze była warta swojej ceny.
Następny krok burmistrza był bardziej przebiegły. Zaczął rozpowszechniać plotki w mieście, że Marta to w rzeczywistości oszustka, która wykorzystuje łatwowierność zdesperowanych ludzi, że swoje rośliny przywiozła skąd indziej, tylko udaje, że tu je wyhodowała, że robi niebezpieczne rzeczy, może nawet czarną magię. Niektórzy zaczęli wierzyć w plotki. Strach i desperacja to dobry grunt dla takich myśli. Ale wielu stanęło po stronie Marty. Widzieli jej pracę, widzieli wyniki, a co najważniejsze, widzieli nadzieję, którą przyniosła. Marta ogłosiła, że znalazła to, czego szukała. Punkt na granicy miasta, gdzie podziemna rzeka była najbliżej powierzchni. Tu trzeba było wykopać studnię, głębszą niż kiedykolwiek wcześniej. Prace trwały tygodniami. Ludzie pracowali na zmianę, kopali w suchej ziemi. McTomney był tam każdego dnia, kierował pracą. Podążając za wskazówkami Marty, posuwali się coraz głębiej. Wątpliwość i nadzieja naprzemiennie panowały nad miastem. Były dni, gdy wydawało się, że wszystko daremne. Ziemia była sucha i twarda, ale Marta nie poddawała się, a powoli też McTomney nie. Szeryf zdał sobie sprawę, że już nie tylko z powodu wody to robi, ale też z powodu Marty. Kobieta przywróciła coś do jego życia, co uważał za stracone. Celular. Sens. I coś jeszcze, czego jeszcze nie śmiał nazwać. Burmistrz Douglas zdecydował się na ostatni desperacki krok. Jeśli plan Marty się powiedzie, jego władza zostanie na zawsze utracona. Podburzył kilku ludzi, żeby zniszczyli studnię, zrujnowali pracę Marty. Ale McTomney postawił strażę wokół studni. Sam też był tam tej nocy, gdy przybyli napastnicy. Konfrontacja nie była długa ani dramatyczna. Napastnicy to nie byli prawdziwi bandyci, tylko zdesperowani ludzie, którymi burmistrz manipulował. Gdy stanęli twarzą w twarz z szeryfem i resztą mieszkańców miasta, poddali się. McTomney ich nie aresztował. Zamiast tego zaprosił ich do przyłączenia się do pracy. Niektórzy przyjęli. Przełom nastąpił pewnego świtu. McTomney właśnie kończył swoją zmianę przy studni, gdy to poczuł. Ziemia zadrżała, potem woda wybiła z głębi. Najpierw tylko sączyła się, potem płynęła coraz silniej. Czysta, chłodna woda z serca pustyni. Wiadomość rozeszła się błyskawicznie. Ludzie biegli, żeby na własne oczy zobaczyć cud. Marta się uśmiechnęła, ale nie świętowała.
Wiedziała, że to tylko początek. W następnych miesiącach miasto powoli się przekształciło. Obszar wokół studni zaczął się zazieleniać. Pod kierownictwem Marty zbudowali kanały, żeby rozprowadzić wodę. Zaaklimatyzowali nowe rośliny, takie, które wytrzymywały pustynny klimat, ale też przynosiły pożytek. Burmistrz Douglas zniknął z miasta tego dnia, gdy woda wybuchła. Nikt nie wiedział, gdzie poszedł i nikt go nie szukał. Miasto wybrało nowego przywódcę, takiego, który rządzi nie strachem, ale nadzieją. McTomney odkrył w sobie nowego człowieka. Już nie żył w bólu przeszłości, ale w możliwościach teraźniejszości. I coraz więcej myślał też o przyszłości. O przyszłości, w której może Marta też znajdzie miejsce. Plan Marty działał, ale nie był doskonały. Susza nadal nękała okolice, a podziemne zasoby wodne nie były niewyczerpalne. Wiedziała, że potrzebne jest długoterminowe rozwiązanie. Pewnego wieczoru podzieliła się swoimi obawami z McTomneyem. Siedzieli na werandzie domu szeryfa, patrząc na gwiazdy. Marta powiedziała, że sama woda to nie wystarczy. Muszą też zmienić ziemię. A do tego potrzebny jest czas. Lata. McTomney zrozumiał, co to oznacza. Marta chciała zostać, a on chciał, żeby została. Tego wieczoru po raz pierwszy rozmawiali o swoich uczuciach. Nie wielkimi słowami, nie wyznaniami. Po prostu otworzyli się przed sobą, jak pustynne kwiaty otwierają się po rzadkim deszczu. Miasto Prosperity dziś już trudno rozpoznać. Główną ulicę obramowują drzewa, na podwórkach kwitną ogrody. Woda, mądrze wykorzystywana, każda kropla ceniona, żywi społeczność. Ludzie nauczyli się, jak żyć w harmonii z pustynią, nie walcząc z nią, ale współpracując z nią. Dom Marty Rainsworth i Toma McTomneya stoi na skraju miasta, z widokiem na kwitnące pola, które razem stworzyli. Pamięć suszy nadal żyje, jako ostrzeżenie i nauka. Ale obok niej jest coś jeszcze. Pewność, że z najsuchszej ziemi też może wypłynąć życie i w najbardziej złamanym sercu może ożyć nadzieja, jeśli jest ktoś wystarczająco odważny, żeby zasiać nasiona i wystarczająco cierpliwy, żeby czekać, aż wykiełkują. Pustynia się nie zmieniła. Nadal jest twarda, bezlitosna i piękna. Ale miasto Prosperity nauczyło się w niej żyć. I to największe zwycięstwo, jakie ktokolwiek może osiągnąć.